Dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj w końcu witam was w serii Back to School, czyli coroczna tradycja. No i jak już wiecie, ja w tym roku już nie wracam do szkoły. Już skończyłam moją edukację właśnie w liceum, zdałam maturę i wybieram się na studia. Także jak możecie się domyślać, seria będzie bardziej skierowana pod to, że idę na studia i właśnie wiecie, bardziej będę skupiała się na tych rzeczach, które chcę kupić na studia. Więc wiadomo, przez to, że idę na studia, będę poruszała w tych filmach też kwestię tego, że właśnie idę na te studia i też będę kupowała rzeczy jakby na studia i tak dalej, i tak dalej, więc to będziecie mogli zobaczyć. Ale oprócz tego będzie to też takie bardziej ogólne, żeby każdy mógł oglądać tą serię. Co roku będę się starała właśnie, żeby to było takie, wiecie, zamiast back to uni, żeby po prostu to było back to school, takie ogólne po prostu dla wszystkich. Więc to nie tak, że będę teraz nagrywała tylko i wyłącznie o studiach. Będzie to nadal takie ogólne, jak było to co roku. No a dzisiaj zapraszam Was na chyba najbardziej wyczekiwany film, albo może nie najbardziej, bo najbardziej to jest chyba haul zakupowy z przyborami do szkoły. A dzisiaj zapraszam Was na przegląd sklepów z asortymentem szkolnym. Właśnie jestem w Poznaniu i wybieramy się najpierw do galerii. Przejrzymy, co tam jest takiego ciekawego. Najpierw muszę zwrócić jeszcze ubrania z Zary. Właściwie to jedne spodnie. A potem idziemy do sklepu, pójdziemy do Carrefoura, do Auchan, do Empiku i tak dalej, i tak dalej. I pokażę Wam właśnie, co tam możecie dostać właśnie z asortymentu szkolnego. Także let's go i zapraszam Was do oglądania. Ok, więc pierwszy sklep, do którego przyszłam, jest to Carrefour i zobaczymy, co tutaj mają ciekawego, jeśli chodzi o właśnie asortyment szkolny. Może też przy okazji uda mi się coś znaleźć właśnie na studia. Pamiętam, że właśnie rok temu to Carrefour miał właśnie największy asortyment.
I never make promises.
Standard co roku. Dajcie znać, kto z Was kupuje zeszyty z Oxfordu. Ja ich nigdy nie kupowałam, bo dla mnie one były za drogie, 21 zł za taki zeszyt. Ale no, są bardzo fajne, ładne. Więc jak co roku oczywiście jest ich masa i właśnie zastanawiałam się, czy nie kupić sobie coś takiego na studia, żeby właśnie to był taki jeden właśnie zeszyt i żebym miała go do kilku przedmiotów. Dajcie znać, jak jesteście już na studiach, czy takie coś Wam się przydało, czy bardziej właśnie komputer, iPad, bo zastanawiam się też nad zakupem iPada, więc dajcie mi koniecznie znać, co jest bardziej takie praktyczniejsze. Ja i tak na pewno finalnie będę korzystała z komputera, iPada, ale na sam początek chciałam właśnie spróbować jakiegoś zeszytu, bo jednak wolę notatki na papierze, a nie na komputerze, bo łatwiej mi się z tego uczy.
Tutaj są takie A4 właśnie też z Oxfordu i powiem wam, że miałam właśnie taki czerwony, ale w kratkę i bardzo mi się sprawdził i bardzo był fajny, więc myślę, że taki jeden zeszyt bardzo spoko, ale więcej bym nie kupiła za tą cenę, po prostu mi szkoda. No jest godzina 12, myślałam, że nie będzie tylu ludzi, chociaż i tak w Carrefourze na tym dziale jest dosyć mało, ale patrząc na to, ile osób jest w galerii, to myślałam, że będzie dużo, dużo mniej, no ale jednak są wakacje. Tutaj są też takie tematyczne, też spoko, ale ja właśnie zawsze byłam team kolorowe zeszyty, żeby właśnie jakoś tak fajnie, kolorowo wyglądały, a nie tak jednolicie. Tutaj są jakieś zakreślacze. Zakreślacze myślę, że sobie jakieś w tym roku kupię, bo jednak myślę, że fajnie sobie podkreślać jakieś notatki. Chociaż powiem wam, że ja kupowałam chyba w zeszłym roku w Tedim zakreślacze ze Stabilo, nie wiem, niby się czyta Stabilo. No i do tej pory je mam i właśnie służą mi.
'Cause I don't keep them. I already miss you. I never make promises.
I mój ulubiony dział, czyli właśnie zakreślacze, korektory wszelkiego rodzaju i wszystko, wszystko bardzo lubię. Tutaj są takie słodkie z dinozaurami, mega cute. W ogóle taka fajna saszetka, żeby sobie do plecaka wrzucić.
'Cause I don't keep them. I already miss you.
Ja wiem, że ja już idę na studia, ale strasznie mnie jarają takie słodkie rzeczy. Właśnie takie słodkie zakreślacze, jak przed chwilą wam pokazałam. Tutaj jest cała kategoria Bika i w ogóle jest 50% taniej drugi produkt. I właśnie są długopisy. Dajcie znać, czy wy też używacie tych długopisów z Bika, właśnie tych czarnych i niebieskich, ja bardzo je lubię. Tutaj kolejna alejka właśnie z rzeczami z Bika. Zakreślacze, jakieś takie. Tu jest mega fajnie, że macie tak posegregowane właśnie działami. Tutaj są ołówki, gumki, temperówki. Tam były zakreślacze i długopisy, więc to jest takie, wiecie, fajnie posegregowane wszystko i za to Carrefour na plus. No i patrzcie, to tu są takie przesłodkie gumki. Coś, co mi jest w ogóle już niepotrzebne i już nigdy tego nie kupię sama dla siebie, ale no są mega cute te wszystkie rzeczy. Strasznie mnie to, nie wiem, chciałabym to pokupować, ale no nie mogę. Tutaj w ogóle znalazłam coś takiego jak gumka elektryczna. Nie wiem, jak to działa i nie wiem, jakoś zmieniacie sobie tą gumkę tutaj i jakoś tak to działa, nie wiem, ale no pokazuję, bo naprawdę spoko, nie widziałam czegoś takiego. Dobra, ale te ołówki są naprawdę przepiękne. Takie kwiatowe wzory. Ja ogólnie bardzo lubię w przyborach szkolnych taki kwiatowy wzór i bardzo mi się to kojarzy z Empikiem. Pójdziemy, zobaczymy, czy mają w tym roku właśnie jakąś taką kwiatową kolekcję. Ale tutaj właśnie już widzę zeszyty z takimi kwiatowymi wzorami właśnie i bardzo mi się takie kolorowe podobają. Wiecie, po prostu, żeby nie były nudne. Ja nie lubię właśnie, tak jak już powiedziałam, jednolitych kolorów, tylko żeby coś się działo w tych zeszytach i żeby przyjemnie mi się z nich uczyło. Powiem wam, że ja w ogóle nie wyglądam, jakbym szła na studia, więc ludzie po prostu myślą, że kupuję sobie Rzeczy do szkoły i wcale nie wyglądam na starą babę, która idzie na studia, więc... Czajcie, to jest cała ściana z rzeczami z kapibarą. Patrzcie to, tutaj coś takiego, tutaj są jakieś takie piórniki. Tutaj są długopisy, ołówki właśnie też z kapibarą, mega cute. I uwaga, tutaj są zeszyty. Tutaj dział z piórnikami. No więc w sumie najbardziej mi się spodobały te tutaj takie skórzane, coś takiego. Właśnie są w różnych kolorach. Tutaj na przykład jest taki beżowy, też jest szary. Dobra, idziemy do Half Price'a, ale tak szczerze wam powiem, że ja nie wiem, czy cokolwiek tam będzie właśnie takiego back to school, ale idziemy zobaczyć. Ostatnio właśnie u mnie w mieście w Half Price'ie widziałam, że są kankeny i właśnie je widzę, ale stoi tam ochroniarz i mi trochę głupio, że mnie zaraz stąd wyrzuci. Ale może jakoś wam to nagram, zobaczymy. Ale no są kankeny, czajcie, za 200 chyba 90 zł. Okej, dobra, już myślałam, że nic tutaj nie będzie, ale znalazłam przepiękne zeszyty, patrzcie na to. Taki jeden z wisienkami, no jest mega cute, za 30 zł. Czekajcie, chcę zobaczyć, jaką on ma. Okej, czyli takie coś. No ja bym wolała jednak kratkę, ale jakby co, to w Half Price macie właśnie takie notesy i ten też jest bardzo śliczny, taki wiecie. O, i tutaj macie nawet taką listę to do, coś takiego. Dobra, tak szczerze myślałam, że będzie coś więcej tutaj, ale jednak to były tylko te zeszyty, które wam pokazałam i to tak naprawdę wszystko. Tak chodzę po tych alejkach i w sumie więcej nic nie ma, więc idziemy do chyba już Empiku, Empika. Nie wiem, jak to się odmienia. Zawsze oni mają tutaj takie wystawione kolekcje, takie jakieś co roku, więc zobaczymy sobie zaraz, jaka jest w tym roku. Tutaj jest bardzo dużo zakreślaczy, taki wiecie, taki stół właśnie z zakreślaczami. I w sumie spoko. Za dwie dychy takie zakreślacze. Tutaj są też takie mniejsze. Tutaj są też te takie właśnie zeszyty z przegródkami na przedmioty, więc też bardzo fajnie. O, i już widzę właśnie te kolekcje tutaj wystawione. Tu jest jakaś taka tęczowa chyba. Nie wiem, jakaś jednorożcowa czy coś, jakaś taka, wiecie. I tutaj co roku też były takie piórniki plastikowe. Za chwilkę zobaczymy, może będą też w tym. Na razie nie widzę. Tutaj są takie mega słodkie, pastelowe właśnie zakreślacze. Tutaj oczywiście zeszyty z Oxfordu.
Taki, ale ogólnie powiem wam, że Empik ma strasznie drogie te zeszyty, więc no polecam wam pójść do jakiegoś Auchan, tam są najtańsze chyba, albo właśnie do Carrefoura. O, jakie śliczne, patrzcie to, taki zeszyt właśnie z Oxfordu za 15 zł, więc no boli, ale mega ładne, właśnie takie, żeby sobie skompletować taki zestaw wszystkich właśnie tych kolorów i mieć cały taki kwiatowy zestaw tych zeszytów, mega, mega fajny. Powiem wam, że co roku Empik mnie trochę zawodzi, bo nie ma tutaj za dużego wyboru i też jakby, no nie wiem, sama bym tutaj nie kupowała rzeczy do szkoły. Dajcie znać, w jakim wy najczęściej sklepie kupujecie. W ogóle cały czas wam mówię, żebyście mi dawali znać, ale możecie pisać właśnie swoje jakieś odczucia. Tutaj znalazłam zakreślacz za 13 zł, więc myślę, że naprawdę spoko cena. I właśnie są takie pastelowe. Albo ja nie widziałam za dużo rzeczy, albo po prostu faktycznie nie ma. Nie widziałam w ogóle tych kwiatowych motywów, co zawsze były w Empiku, teraz już ich tutaj nie widziałam, więc nie wiem, może faktycznie był mały wybór. Lecimy do kolejnego sklepu i pójdziemy teraz sprawdzić Sinsaya, czy tam mają właśnie jakieś takie rzeczy do szkoły, bo wiem, że właśnie tam bardzo często możecie kupić jakieś piórniki i tak dalej, i tak dalej. Także lecimy tam sprawdzić.
I never make promises, 'cause I don't.
Tak szczerze nic tam nie było, więc idziemy jeszcze sprawdzić do Primarka.
Are you ready?
Dobra, jestem w Primarku i patrzcie, ile tutaj jest wyboru jakby bidonów. I one są, wiecie, na wzór Stanleya. Tutaj na przykład takie duże, no ale wątpię, żeby ktoś taki duży kubek, znaczy bidon brał do szkoły, ale tutaj macie takie mniejsze właśnie, żeby sobie zimą jakąś kawę tutaj wlać i będzie wam trzymała ciepło albo herbatę, więc myślę, że spoko. I one są za, czekajcie, za ile? Za coś chyba około 50 zł, bo w euro jest podane, więc nie wiem dokładnie. 43 zł, także tutaj macie jak coś właśnie mega duży wybór. Albo tutaj jeszcze są takie bidony, więc jak szukacie, to właśnie lećcie do Primarka. Okej, i z tyłu też jest full wybór, ale no myślę, że taki jest mało przydatny do szkoły. Natomiast coś takiego już myślę, że spoko właśnie na wodę. On jest za 13 zł, więc chyba spoko. I w sumie to chyba tyle. Myślałam, że tutaj będzie też dużo więcej rzeczy niż w takim Sinsayu, a jednak nie. Okej, ja właśnie wchodzę do Auchan i idziemy zobaczyć, co tam ciekawego mają. Już się nie mogę doczekać, bo dawno nie byłam w Auchan, a to jest jeden z fajniejszych sklepów po prostu.
Z rzeczami szkolnymi, więc lecimy zobaczyć.
Miss you. I never make promises, 'cause I don't keep them.
Przyszłam właśnie do Auchan i powiem wam szczerze, że nie ma sporo ludzi. Myślałam, że będzie dużo więcej, że wiecie, że będzie mi ciężko nagrywać, ale jak widzicie, nawet mogę tak i nikogo tutaj nie ma. I w ogóle teraz są alejki zrobione tak, a nie tak jakby w drugą stronę, więc wydaje mi się, że to jest trochę lepsze, bo zawsze mi się ochroniarz na mnie tutaj patrzył. Okay, więc tutaj mamy całą ściankę z kredkami. To mnie w sumie nie interesuje, tutaj są nożyczki, ale pokazuję wam. Okej, znalazłam duże zeszyty i tutaj mamy właśnie też te motywy kwiatowe, ten jest bardzo ładny. Podoba mi się. Te tutaj też są mega ładne, w ogóle to są w twardej oprawie, ale ja wolę w tej, wiecie, nie grubej, bo no są po prostu lżejsze. Ten mi się bardzo spodobał. Taki, ej, mega ładny. Właśnie też taki kwiatowy. Na 96 kartek, tak, 96. Okej, znalazłam zeszyty z Oxfordu. Nie wiem w ogóle, jak się to odmienia, tą firmę, ale jest tutaj trochę ich, ale nie za dużo, zaraz znajdziemy więcej. Ten miałam, pamiętam, do matematyki zeszyt w zeszłym roku chyba, albo 2 lata temu i naprawdę bardzo ładny jest, bardzo mi się podoba. Właśnie, no nie wiem, jakoś mnie urzekają te kwiatowe wzory. Może ten nie, ale to też bardzo ładne. A tutaj są kolejne zeszyty z Oxfordu. Akurat są takie w takiej twardszej oprawie. 60-kartkowe i za 10 zł. Tutaj korektory, ja bardzo w ogóle lubię korektory z Auchan, bo wiecie, tutaj macie za 9 zł i macie taki trzypak. O, co prawda są małe, dlatego tutaj o, są nawet przecenione. Te są za 6 zł z 10, więc nawet bardziej się opłaca niż te i są przecenione, więc mega spoko cena.
I already miss you.
Tutaj zrobili cały dział z długopisami, klejami i tak dalej i możecie sobie potem właśnie pisać. I cała alejka z długopisami, oczywiście długopisy z Bika i nie tylko. Okej, znalazłam chyba mój ulubiony dział z zeszytami. Zobaczcie tylko na te wzory. Są takie śliczne, serio, patrzcie na to. Przepiękne. Jakbym chodziła do szkoły, to bym na pewno go wzięła, bo jest prześliczny. W ogóle ten ma taką złotą oprawę. Strasznie mi się podoba. Bardzo ładny. Serio. Tutaj też są takie notesiki właśnie. Takie małe i tutaj są też takie większe. Właśnie coś tego typu. Żeby sobie zabrać właśnie na większą ilość przedmiotów. Albo tutaj macie właśnie też takie bardziej kalendarze. Okej, tutaj są wszystkie zeszyty z Oxfordu za 10 zł. Tutaj nawet są plecaki z Vansa, Conversa i tak dalej. Segregatory, powiem wam, że ja kupiłam swój segregator do klasy maturalnej i... To znaczy klasy maturalnej, jeszcze rok wcześniej, przed klasą maturalną kupiłam segregator i ani razu go nie wykorzystałam, więc leżał u mnie w sensie. No i dopiero pod koniec klasy maturalnej sobie tam wszystkie lektury posegregowałam, więc tak naprawdę nie musiałam go kupować, był taki trochę zbędny. Jak lubicie taką organizację, to myślę, że to jest coś fajnego. Tutaj piórniki i powiem wam, że w sumie nie wiem, nie ma ciekawego wyboru jakoś. Tutaj dział z karteczkami i właśnie z kalkulatorami. Jak tylko widzę kalkulator, przypominają mi się lekcje matematyki, więc może stąd pójdę, żeby mi się nie przypominały, bo nie chcę o tym pamiętać. No i właśnie tutaj mamy karteczki i kiedyś z tego korzystałam, ale tak szczerze, nie wiem, mi to jakoś nie było przydatne, więc dajcie znać, czy używacie karteczek, bo jakoś mi się nie przydały. Powiem wam, że w tym roku Auchan mnie trochę zaskoczył, bo nie ma aż tak dużego wyboru, jaki był co roku. Uważam, że Carrefour miał dużo lepsze rzeczy. Okej, nie pokazałam wam tego działu jeszcze właśnie z zakreślaczami, zapomniałam w ogóle o tym. A w Auchan naprawdę są spoko zakreślacze. Tutaj macie za 4 zł właśnie takie pojedyncze kolory, albo za 13 macie taki w sumie zestaw. I jest naprawdę bardzo dużo tych zakreślaczy. Możecie sobie wybrać od koloru do wyboru, czy jak to się mówi, od wyboru do koloru. Tutaj są takie nawet za 4 zł taki zestaw. Tutaj są też cienkopisy. Myślę, że właśnie Auchan to jest jeden z tańszych sklepów. Tutaj macie cienkopisy nawet na promocji za 12 zł, przedtem jest z 16, więc... Okej, i znalazłam dział z długopisami z Bika i są nawet na promocji za 4,49, więc macie tutaj taką całą alejkę, znaczy cały taką ścianę.
Okej, to by było w sumie na tyle z Auchan. Nie chcę też, wiadomo, na siłę pokazywać wam nie wiadomo jakie rzeczy, bo pokazałam wam już praktycznie wszystko, co obeszłam. No i uważam, że, nie wiem, dajcie znać sami, co myślicie o tym. Uważam, że Auchan z Carrefourem tak bardzo na równi, ale tak odrobinę wyżej chyba jest Carrefour, więc lecę jeszcze po picie i potem widzimy się na... jak będę się z wami żegnać.
Właśnie jestem w trakcie montowania tego filmu. Chciałam wam bardzo podziękować za oglądanie. Dajcie koniecznie znać, jeśli dotrwaliście do końca, jakie filmy z serii Back to School chcielibyście zobaczyć u mnie na kanale. A ja wam jeszcze raz dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki, do zobaczenia i pa pa!